Siemanko, widzowie, ten strony ja. Dzisiaj nagrywamy sobie Brawl Stars. No i musimy to, muszę to, muszę opo, muszę wam zapytać. Od długiego czasu Brawl Stars upada. Mało osób gra Belsa. Ja też od długiego czasu gram Robloxa. Gram derno derno tyle się. Eee, że mi nie ma, że mi widocznie pozytywnie nie jest. Naprawdę nie gram Belsa. Ja no tyle się i Brainrot. Od długiego czasu youtuberzy te taki. O, jeden, jeden, jeden youtuber od długiego czasu nie nagrywają Brawl Starsa już. Tylko chętnie Robloxa do Minecrafta. To by się też zaplanowa na moim kanale. Mój tribot, tribot, mój, mój rzucania filmu naprawdę spadła. Padła jak góry lodowej. Aktualnie jeden film na miesiąc, a hold nie było hold sierpnia. Nie wygląda za kolorowo. Powołowane kilkoma rzeczami. No, naprawdę, no, nuży się bierze. Naprawdę, naprawdę ciężko. Ale niedługo podróż szkoły. Wracam do Legalonii. Ale niestety mam bardzo błąd informację. Niestety muszę chodzić bez Brawl Starsa w tym roku. Wiem, to jest naprawdę głupio, ale widocznie to będzie dla mnie pozytywna informacja, dla was nie. Ale wielu ludzi na polskim YouTubie chodzi o Brawl Starsa. Ostatnio no to ta Panda Gaming nagrywa na drugim kanale Robloxa. Kur... Aż, no kurwa ma.
Teraz będę nagrywał tylko Robloxa. Sorry widzowie. Ale ogólnie wszyscy youtuberzy wyjebało internet. No widzowie, niestety tylko bazuje na naprawdę negatywne rzeczy. Tylko aktualizacji. W tym aktualizacji nie dodano w ogóle żadnej rzeczy. Żenada! Żenada! Naprawdę już kur... kurjata dla mnie. O, o, chyba nie dwóch niechęty. Naprawdę klibość rzucania filmu naprawdę spadła. Nie wiem czemu, ale ja zmieni content. Robloxa. Kur... No, widzowie, niestety, trochę ja będę szerszy argument, ale no, kierunek Roblox. Little Little Team Braino Glow Again Braino Evolution. Takie takie są gry. Jakie kur... Roblox. To trochę nam głupio widzowie. Chyba tutaj. Bo i ten głupi w Brawl Starsie. No ta. Bo ten content Polsce, nie, bo on nie nadaje, no to youtuberzy upadają hetto i oni humat i nie, nie reklamuj kurwa, bo ja no, no chyba zapyta. Ochotę Brawl Stars widzowie. Może na zachę, ty nie na zachę. Ale może ale może Brawl Stars w tym roku upadnie. Ale nie, ten nie mam potwierdzenia, czy upadnie. Bo nie te nie mam dowodów. No niestety hulty nie zadawali tą grę. A mieli. Myślał, myślał każdy debil, że najlepszy rok Brawl Stars historii. Obcity kurwa, nie. Temat śmieszny. Ale to nie jest śmieszny temat. Nie, chyba, chyba, chyba się podobało, zostawcie lajka.